Jesteśmy na rynku Starego Miasta w Lublinie przed wejściem do galerii znanej lubelskiej malarki Krystyny Głowniak. Jest wczesny słoneczny poranek, rynek powoli budzi się ze snu, ale gdy zrobi się gwarno, to miejmy nadzieję, że spotkamy panią Krystynę. I już jest pani Krystyna z grupą
Mniej więcej w podobnym stroju.
To co, to idziecie do galerii.
przyjaciół. Przywitam się, no, z paniami wprawdzie, przepraszam, ale już córka.
On ma sprzęt wypożyczony, który mu dano do sprawdzenia.
Nie, to jest mój własny.
Jest w Krakowie w tej chwili w galerii. Więc to jest taki czerwony kanał. No i na przykład o tej Wenecji, ona się z tym Kazimierzem przeplata. Mianowicie, jak pojechałam pierwszy raz do Wenecji, miałam wtedy aparat Sony. Może kapelusz włożę, to będzie lepiej, jak, jak filmujesz.
To znaczy tak, to...
Jak... No w razie czego jak brzydko wyszło, to mnie skasujesz. Marię zostawisz, bo Maria dzisiaj ładnie wygląda, ja ze mną trochę gorzej. Więc w każdym razie, jak przyjechałam do Wenecji pierwszy raz, to był luty, koniec lutego. Nie wiedziałam, że jest karnawał i zaczęłam, zaczęłam malować, a myślę, Boże, tuż tyle się dzieje, ludzie poprzebierani, o tak ja będę malować, nie zdążę. No i po prostu tym aparatem Sony, takim malutkim, byle jakim, zrobiłam tyle fajnych zdjęć, a to są modelki z najdroższego domu mody. Te stroje za ciężkie pieniądze, zresztą miasto chyba płaci im za, za promocję miasta. I ja, ja na początku myślałam, że trzeba płacić tym modelkom, wprost przeciwnie, one się układały wszystkim, kto chciał fotografować, robiły co kto chciał, ale no, widzicie, z jakim wielkim smakiem te stroje są zrobione. Bo są stroje gorsze, takie, że ludzie mają w domu, wyciągną, odkurzą się, ubiorą. A tutaj po prostu widać wysokiej klasy, wysokiej jakości strój. I też z tego, z tego miotu, z tego czasu też jest gondola, taka bardzo ekskluzywna, bo gondola może być droga, może być tania, gondole są czarne, ze złotym wykończeniem, gondolier jest pięknie ubrany, ma kapelusz, taką bluzkę w paski, no i zakochani będą się gondolić w kanałach. <laughs> Muszę powiedzieć, że tyle razy byłam w Wenecji, nigdy jeszcze się nie gondoliłam, ale pomyślałam sobie, że
To nie ma się czym chwalić.
ale pomyślałam, że chyba to zrobię, nie przez snobizm, tylko są dobre zdjęcia, jak się jest na środku kanału, są lepsze ujęcia niż takie z boku.
Słuchaj, tam są też przecież te gondole tramwaje takie, w których się...
A to są vaporetto, no to tam wszyscy jedni drugim na głowę wchodzą i nic nie można sfotografować. I jeszcze, jeszcze islam może okraść, więc to trzeba uważać na tym vaporetto.
No i y, tutaj takie akwarele to już bardzo dawne, z osiemdziesiąty, dziewięćdziesiąty pierwszy rok, nawet chyba inaczej, osiemdziesiąt dziewięć, to, to takie kiedyś tak.
A plac Świętego Marka nie był zalany, bo ja byłam, to był po kolana.
Jak ja? Był, był. Tak, to, to przeżycie spektakularne, owszem. Więc jeśli chodzi o plac Świętego Marka, to zaraz jeszcze pokażę. No i tutaj, tutaj te, te wydruki z Kazimierza, to, to w ogóle jest taki fenomen, bo obraz jest oczywiście inny, ale w drukarni ten, który robił na tej włoskim, na tym włoskim płótnie, popełnił błąd, że mu się tak podzieliło. Ja doszłam do wniosku, że ten błąd jest fantastyczny, że to daje plastyczno inny punkt widzenia, czyni ten obraz bardziej takim, powiedzmy, bogatszym.
Inny punkt widzenia.
I takich mam co najmniej pięć takich wydruków. Muszę, nawet nie znam tego człowieka, który tą maszynę tak podstępnie zepsuł, czy zepsuł, ale to jest świetne i tym się bardzo cieszę. Także cały taki cykl mam.
Wejdę w słowo, przypomina mi to zdjęcie u córki jest, coś takiego z tym, że jest duży ładny samochód, zdjęcie dużego i co się okazuje, że tutaj o jest taka właśnie taka kwadratowa, o taka biała kreska i to jest oddzielone jakby, jakby wycięte i ten samochód jest dalej za tą
A, wiem, no, takie kanwasy, tak. Na środku jest małe, prawda? I tam jest samochód i później właśnie jest trawa.
Taki kolaż zrobiony.
kreską, tak jak to, tylko że mówię, ta sama jest o taka, tak samo, o, tylko że jest taka kwadratowa przestrzeń.
Niesamowite.
No, ładnie to wygląda, podoba mi się.
Czy, czy, i to dało właśnie taki ciekawy efekt.
Tak, tak.
No, oczywiście. Teraz, teraz tak, tutaj taki bardzo, ja, ja bardzo lubię rysunki tuszem i piórkiem. No, zapraszamy. Koleżanka z klubu Konrada Gracy, witam serdecznie.
Dzień dobry.
To jest mój mąż.
Bardzo mi miło.
A to jest moja koleżanka też z klubu.
Dzień dobry, Maria Marewska.
Jesteśmy tutaj klubowiczki,
Cześć, Zosieńko.
Cześć. Dzień
Moja
klubowiczki od pana
dobry.
córka,
Konrada.
A my to się znamy.
mój mąż.
Ręka sprzed, ręka sprzed.
Dzień dobry, dzień dobry. To są moje koleżanki z siłowni.
No i muszę powiedzieć, że moja ulubiona technika, jak mam troszkę czasu, staram się mieć, to są właśnie rysunki tuszem i piórkiem. I tu właśnie taki rysunek jest, gdzie się gdzie tworzę, kreuję swój własny świat i to e, sprawia mi wiele przyjemności. To taka ulubiona moja technika. E, ponadto jeszcze na górze obraz, który jest wykonany tą techniką wydruku na płótnie, bo oryginał jest w muzeum. E, oczywiście nie jest do odsprzedaży, ale zdarza się, że klienci są zainteresowani tym wydrukiem na płótnie, to już jest kolejny. One są tańsze oczywiście, bo to nie jest, to jest druga czy trzecia wersja, ale jest podmalowywane. To nie jest tak, że wydrukuję gotowe. Nie, to jest podmalowywane, to jest utrwalone, zawerniksowane. To się tak zachowuje jak obraz, powiedzmy, olejny na płótnie. On jest na płótnie, niemniej jednak jest to, jest to taka nowa technika przypominająca trochę serigrafię. Czasem też gromadzę własne, a o tych książkach powiem później, to są książki dla Wspólnoty Polskiej, która zaczyna od jutra zajęcia, więc oczywiście poetyka w ogóle dla nauczycieli, dla uczniów, więc to niech to nie przeszkadza.
I tutaj jeszcze, to jest właśnie jeden z tych wydruków na płótnie, który bardzo lubię. To jest taki motyw upadku, dziewczynka spada ze schodów, ale to jest metaforyczne, ma bardzo dużo znaczeń. To jest nie mój rysunek, to do dzisiaj nie wiem, co on oznacza, muszę jakiegoś Mongoła kiedyś może.
Już jest.
Z kompleksu, z kompleksu z Pałacu Dożów. A tutaj San Marco, w tą, w tą stronę jest bazylika. Tutaj właśnie też rysunek tych kominów weneckich, więc to mnie tak bardzo fascynowało i rysowałam je wielokrotnie. Tutaj na przykład to już jest Tbilisi. No w ogóle Tbilisi jest to bardzo malownicze miasto, bardzo piękne.
Też we Włoszech?
Tbilisi, Gruzja. Gruzja.
Gruzja.
Bardzo piękne, bardzo malownicze, tylko że tam no, po prostu byłam krótko i nie miałam możliwości, żeby tak dużo pomalować, ale obiecywałam sobie, że wrócę, ale tam się dużo rzeczy zmieniło w momencie, kiedy, kiedy zmienił się rząd na bardziej rosyjski. Jak ten Bidzina objął rządy, to nie wiem, co z tego wyniknie, bo na pewno nic dobrego. No i co jeszcze mogę pokazać? Nie chcę was zamęczyć, jeszcze tak roz, na roz, dla rozrywki.
Myślałam, że jutro już westchniecie.
Dla rozrywki jeszcze pokażę trochę zdjęć może z Indii. To, co bardzo pięknie pan Zenon Krawczyk zrobił w swoim wspaniałym filmie. Mianowicie tutaj jest ta modelka turkusowa dziewczyna. Jest tam potem takie inne zdjęcie. Więc to tak.
O, to jest piękne.
No i to, to są wszystko moje zdjęcia robione już Nikonem, tylko że, tylko że po...
Ale pozwalały robić takie zdjęcia, bo wiem, że żądają za to pieniążków. Nie, nie,
Nie, nie, nikt nic, nikt niczego nie żądał.
nie żądał?
Bo to było, to było w Taj Mahal, tam...
Aha, no wiadomo, że
No i to jest pochód kobiet indyjskich, tych starych kobiet właśnie, idących do świąty, do, do mauzoleum. Bo tam jest mauzoleum, to znacie tę taką historię przedziwną.
tak, wybudował,
Ta kobieta umarła, miała czternaścioro dzieci, przy, przy czternastym
Ojej.
wybudował wielki meczet.
dziecku umarła, ale zanim umarła, postawiła warunki swojemu mężowi, a to był jakiś no, maharadża, właściwie można powiedzieć, też z, dy, z dynastii mongolskiej on był ten, ten władca, to był władca w ogóle, że, że wybuduje jej mauzoleum, że nie ożeni się i że wychowa te wszystkie dzieci. No trochę na swoje nieszczęście, bo zdaje się, to, ten, to czternaste dziecko to był syn, którego zamknął w więzieniu, żeby odebrać mu władzę i nawet nie pozwolił patrzeć na grób matki, więc to ta historia miała potem bardzo przykry ciąg dalszy. No i tu na przykład są, proszę się nie przejmować tym,
Halo? Halo? No co?
moim zdaniem
W środku może.
Ja potem się zadzwonię. To jest, to są te kobiety, które idą, yy, idą właśnie.
Ale te stroje są wspaniałe.
Tak. Ale te kobiety to też są wspaniałe, tylko że stroje...
No one są zasłonięte, one są w większości zasłonięte.
<laughs> Ale one są ładne.
To, tak.
Tak, słucham.
No zgoda, jeżeli są młode, bo później z wiekiem to już inaczej trochę
Czemu?
Pani Tereso, ja za chwilę do Pani
wygląda.
Cześć.
zadzwonię, bo mam gości w galerii. Chcę dosłownie za parę minut, za parę minut, dobrze?
Dzień dobry.
Europejczyków zaprosił też z Azji, z Japonii profesora Sakawę. No i y, panie z Fine Art, studentki pomagały jej układać. Ja im pomagam układać mandale, a one też pomagają, zrobiły mi
Przepraszam, co to są mandale?
Man, oto jest, oto jest, oto jest ta dekoracja, to jest mandala.
Aha.
Mandala to jest taki ornament hinduski. To jest, to wszystko są naturalne preparaty, tu nie ma nic malowanego.
Aha.
Ta czerwień jest autentyczna, nie wiem jaka to roślina, ale wiem, że żółta to jest kurkuma. No. Teraz tutaj tak ładnie wyglądają studentki.
Ojejku, faktycznie, że ładne kobiety dziewczyny.
Tak, ale to oczywiście jest ta pierwsza kasta, najbogatsza.
Aha.
I, i też jeżeli z tej najbogatszej kasty kobieta zostaje wdową, to też jest jej los nieciekawy, więc one wszystkie się kształcą, bo jak one mają studia, mają swoje pieniążki, to już im nic nie grozi. I na przykład mam, mamy znajomego, profesora, którego córka jest reżyserem filmowym i będzie miała swoją wytwórnię i nie chce wychodzić za mąż, bo nie chce iść do kaszlanu <laughs> na stare lata, ani na młode. Natomiast, natomiast żona jest designerką, zresztą mąż i ona studiowali we Francji, także są dobrze kształceni, ale mieszkają w New Delhi. I ten Hindus będzie gościł w Lublinie.
A to to, co pani mówiła, że będzie na siłownię chodził, tak? Z rodziną?
Tak, będzie chodził, on był już na siłowni. Był. Także w tej galerii się dużo dzieje, bo ja w Zoomie muszę każdego miesiąca umieszczać, co ja robię. Więc w tym miesiącu jest Kazimierz, ale szczęśliwie sprzedałam dwa obrazy, więc w poniedziałek muszę coś Kazimierz, więcej tego Kazimierza powiesić. I tutaj na plakacie jest napisane notatki z podróży. To taki był temat w poprzednim miesiącu, ale dopisałam kazimierskie plenery, bo rzeczywiście tam byłam i dużo rzeczy powstało. Także mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. A teraz, a teraz już sobie siądźcie, niech każdy sobie siądzie gdzie się da.
Nie, skądże?
Ja szybciutko zamówię jakieś kawy, herbaty, napoje zimne.